To wspaniale, że mamy nowego, ślicznego dzidziusia.
Cupcake i Carrot Cake pewnie są dumni.
Ciekawe to ogierek czy klaczka?
Chcę zobaczyć naszego kucyka, chcę zobaczyć, który to!
To nasz synek, Pound Cake. A to córeczka, Pumpkin Cake.
Dwa nowe kucyki do zabawy? To dwa razy fajniej! To najlepszy dzień świata! Musimy uczcić wasze narodziny! Dzisiejszy dzień urodzin! Cii, dajmy dzieciaczkom spać. Ale ja tylko... Cii. Ale... Cii. 100 lat, 100 lat, 100 lat, tobie i tobie też!
Skoro to bliźniaki, czemu jedno jest Pegazem, a drugie jednorożcem?
Otóż mój pra, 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 pradziadek był jednorożcem, a cioteczny przodek ze strony stryjecznego dziadka Cupcake był Pegazem. Logiczne, prawda?
No jasne! Ha! Czekajcie tylko, aż młodemu Pound Cake'owi wyrosną skrzydełka, a rozniesie miasto! Uważajcie na Pumpkin Cake.
U małych jednorożców znienacka pojawiają się czarodziejskie moce.
Szybko! Musicie zdmuchnąć świeczki! To łatwizna, bo świeczek jest zero. A to dlatego, że na razie macie 0 lat.
Bobasy Cake.
Moje drogie, miesiąc życia właśnie stuknął wam! Jak ten czas prędko leci, przyrzekłabym dzieci, że to dzień minął góra dwa, a to miesiąc już co do dnia. O tak! Co powiecie na najfajniejszą zabawę pod słońcem? Gdzie jest Pinkie Pie? Tu jest! Gdzie jest Pinkie Pie? Tu jest! Gdzie jest Pinkie Pie? Tu jest! Tu jestem! Tu jestem! Tu jestem!
Wszystko w porządku? Czy kogoś przewinąć?
A gdzie tam? Nie trzeba! O, a może...
O, już się robi. A może ktoś tu zgłodniał?
Dziękuję, niedawno jadłam śniadanie.
Robi się!
O, <laughs> robicie śmieszne miny. Też umiem.
<laughs> Nie o to chodzi, Pinkie. Dzieciom musi się odbić.
Dobrze już, gotowe? Kto chce się znów bawić?
Pound Cake, nie kopiemy rzeczy.
Nie gryziemy rzeczy, Pumpkin Cake.
Poza jedzonkiem.
Rety, na korę cynamonowca na śmierć zapomniałam.
Nie, przed chwilą dostały po butli.
Nie chodzi mi o dzieci.
A, no tak, wielkie zamówienie jedzenia, które musimy dostarczyć dzisiaj.
Przy tych maluchach o wszystkim zapomnieliśmy.
A, szybko, kochana, trzeba znaleźć koniecznie opiekunkę do dzieci i zająć się dostawą.
Ja się zgłaszam, bardzo chętnie. Uwielbiają bawić się ze mną.
Kogo my znajdziemy tak w ostatniej chwili?
Mnie! Jestem!
O, z przyjemnością je przyjmę, ale przepraszam, nie dzisiaj. Obiecałam Angelowi, że zrobimy dziś piknik. Rozumiecie to, prawda? Nie gniewacie się chyba? Błagam, nie gniewajcie się!
Zajmę się nimi, proszę!
Muszę skończyć raport dla księżniczki podsumowujący wszystkie pozostałe raporty.
Zaopiekuję się nimi.
Siedzieć z dziećmi teraz, gdy maszeruje na nas chmara wygłodniałych gąsienic? Muszę zebrać jabłka, zanim je wszystkie zjedzą.
Ja mam chwilę czasu!
Dostałam bilety na powietrzne akrobacje Wonderbolts. Muszę lecieć!
Weźcie mnie! Mnie, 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 mnie!
Mła plus dzieci? O, nie, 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 nie. Ale bardzo wam dziękuję za pamięć.
Pinkie Pie, czy mogłabyś się zaopiekować bliźniakami?
No nie wiem, muszę sprawdzić, czy jestem wolna.
Czekaj, Pinkie, czy masz świadomość, że opieka nad dwójką maluchów to wielka odpowiedzialność?
Oczywiście rozumiem! Na drugie imię mam odpowiedzialność! Pinkie odpowiedzialność Pie!
Ale tym razem musisz się nimi naprawdę zająć. To nie wyłącznie zabawa. Musisz być odpowiedzialna.
Tak, wiem i będę! Jestem!
O, trzymaj, kochanie. Oto lista najważniejszych obowiązków.
Jej, dosyć sporo tych... Czysta przyjemność.
Polukrujemy na miejscu, choć skarbie czas ucieka.
Uważaj na nasze słodziaczki.
Oczywiście, możecie spokojnie iść. Ja to już nad wszystkim panuję. O-o. Och, nie płaczcie, maluchy, patrzcie! Gdzie jest Pinkie Pie? Gdzie jest Pinkie Pie? O nie! Tutaj jestem, tu! Och, myśl, myśl, myśl! Aha! Hej, hej, patrzcie! Witam wspaniałą publiczność! Skąd jesteście? Tak, to super! Też kiedyś miałam farmę mrówek, ale rzuciłam to, bo nie było takich małych traktorów. Jasne? Takich małych traktorów. A kiedyś odplamiacz kapnął mi na pieska i nie mogę go znaleźć. Uff, wymagający. I to jeszcze jak. Dobrze, chciałam to zachować na deser, ale dla takiej publiczności nie ma co się oszczędzać! Ogonkiem rusz, potem ryjek zrób, skacz głośno tu i głośno mów. Ogonkiem rusz, potem ryjek zrób, skacz głośno tu i głośno mów. Ogonkiem rusz, potem ryjek zrób, skacz głośno tu i głośno mów. No, już. Opieka nad dziećmi to łatwizna.
Przekąska! To opanujemy. No, słodziaczki! Jemy! O tak! Mniam, mniam, mniam! Mniam, mniam, mniam! A! Nie, Pumpkin Cake, jedz jedzonko, nie jemy obrusu! Hej, dzieci, popatrzcie! A, psik! Chyba już wiem, dokąd to zmierza. Pumpkin Cake, nie jemy ręcznika! Stójcie! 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 O! Uuu, patrzcie, bańki! Fu! Cichutko, patrzcie, kaczuszka! Błagam, nie zmuszajcie mnie! Wiecie, co będzie, jak zmieszamy mąkę z wodą? Coś mi tu pachnie potrzebą ślepą śmiany, ślady pieluszki, śluszki i to szybko! Powoli, powoli.
Och. No już, czekaj, nie wierć się! Już prawie! Jeszcze chwilunkę! Już, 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 już! No, już prawie, prawie! O nie, to chyba jakieś żarty! O, na szczęście już są!
Cześć! Udało mi się wcześniej skończyć pracę, więc pomyślałam, że może wpadnę ci pomóc. Wow!
Dzięki, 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 że przyszłaś! Słowami nie da się opisać tego koszmaru! Te dzieci w ogóle mnie nie słuchają, że nie wspomnę nawet o ich guście do satyry!
Nie przejmuj się, Pinkie. Wiedziałam, że nie dasz rady i że na pewno się przydam.
Że co, proszę?
Do dzieci trzeba mieć cierpliwość, a niektórzy nie potrafią sprostać tak poważnym obowiązkom.
Co ty powiesz? Bardzo dziękuję za wizytę, ale nie mam czasu cię zabawiać. Muszę stawić czoło swoim tu obowiązkom.
Chętnie ci pomogę, naprawdę z chęcią.
Coś takiego! Pff, myśli, że sobie nie daję rady. Może dlatego, że rzeczywiście nie daję rady. Ale postanawiam, że sobie jakoś poradzę. Pound cake! To łóżeczko i służy do drzemki, spania, a czasem w sytuacji wyjątkowej i za pozwoleniem jako rodzaj obronnego fortu. Lecz to nie trampolina, więc przestań skakać w tej chwili, chłopcze! A ty, moja panno, nie bierzemy do buzi niczego, czego nie można bezpiecznie strawić, więc przestań rzuć tę zabawkę w tej chwili! Po tak wyczerpującym popołudniu wszystkie grzeczne kucyki udają się na drzemkę, więc macie spać! Ach. Słodkich snów! I to się nazywa pełna profeska. O nie, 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 nie! Niedobrze, niedobrze! Pound, Pumpkin, gdzie jesteście? No już, no już, nie chowajcie się!
Wow! Bądź teraz grzeczną dziewczynką ślinką i zostań grzecznie w łóżeczku śleczku. <laughs> Pound Cake! Chodź do mnie! Pound Cake! To ty latasz? Złaź stamtąd! Natychmiast! Mam być odpowiedzialna! Nie, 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 Pumpkin! Nie, nie! Nie! Jestem odpowiedzialna i mówię nie! To się tyczy także ciebie! Mam cię! Chyba... Jagodowe! Nie puszczę cię! Jestem odpowiedzialna!
O nie, ty też! Już! I kto jest najodpowiedzialniejszy? Aha, no tak, to jest śmieszne. Droga księżniczko Celestio, od zawsze lubiłam bawić się z dziećmi, więc myślałam, że opieka nad nimi polega właśnie na zabawie. Niestety, zajmowanie się maluchami to dużo większa odpowiedzialność, która wiąże się z obowiązkami. Dziś nauczyłam się, że nie wystarczą same chęci, trzeba także mierzyć siły na zamiary.
Pinkie Pie, jesteśmy!
Powiedz, jak wam poszło?
Czy to na pewno jest nasz dom?
O, Pinkie, to jest wprost, wprost!
Niesamowite po prostu. Nie podejrzewaliśmy, że taka odpowiedzialna z ciebie osoba. Zgodziłabyś się w takim razie na stałe zostać opiekunką naszych maluszków?
O ile będę wolna. Mam troszkę czasu w... Nigdy! Pinkie. Mam trochę czasu we wtorek.